Witajcie, dziś jesteśmy na pograniczu województwa mazowieckiego i warmińsko-mazurskiego. To Działdowo. To miasto od dawna związane z Krzyżakami. Tutaj znajduje się jedyne w Polsce muzeum właśnie Krzyżakom poświęcone. Ale my dziś nie szukamy dwóch nagich mieczy, ale raczej nożyczek i grzebienia. Idziemy do studia Irminy Długołęckiej. Umówiłem się z nią tutaj, bo sam trafić nie mogę. Nice. Jak się okazało, salon Irminy mieści się rzut beretem od placu Mickiewicza, który jest w samym centrum Działdowa. Czas wygodnie usiąść w fotelu i przedstawić się nam wszystkim.
Cześć, nazywam się Irmina Długołęcka, prowadzę swój salon w Działdowie, zatrudniam trzy osoby. Prywatnie jestem mamą dwójki dzieci, mam dwie dziewczynki. Fryzjerem jestem od trzynastu lat.
Z sukcesami.
Z sukcesami, tak myślę. <laughs> Fryzjer w życiu klienta jest tak naprawdę bardzo ważną osobą. Klientki przychodzą do nas po zmiany, przychodzą się wygadać. Musimy zdobyć to zaufanie gdzieś tam u tego klienta. Musimy z nim dużo, dużo rozmawiać. Gdzieś tam też często wchodzimy na te strefy prywatne, więc wydaje mi się, że fryzjer jest bardzo dobrym później i przyjacielem, i psychologiem tego klienta. Mam bardzo dużo klientów. Obecnie mam pierwszy wolny termin na koniec października, listopad. Grudzień mam cały zajęty. Uważam, że mam naprawdę super klientki. Wróciłam właśnie z Anglii. Właśnie tam byłam fryzjerką i weszła do mody wtedy ta koloryzacja sombre. U nas to było nowość w ogóle jeszcze u nas w Działdowie nikt się nie farbował na takie koloryzacje, były to tylko koloryzacje globalne, pasemka, balejaże i tak dalej. No i pamiętam, przyszła do mnie koleżanka i mówię, chodź, zrobimy Ci te sombre, czyli odrost ciemny, końce jasne, ładne przejście i tak dalej. No i ja jej zrobiłam, ja zadowolona, że coś nowego w ogóle i tak dalej.
Ona też zadowolona, ale to był taki hit później w Działdowie, tak, spotka- <laughs> naprawdę spotkałyśmy się z taką falą krytyki, co to za fryzjerka, która zostawiła ci odrosty, tak? No i tak się zaczęło później nasza typowa koloryzacja na sombre i później dużo, dużo więcej klientek zaczęło przychodzić i tak dalej na tą koloryzację. Zdania były podzielone na ten temat, <laughs> ale, ale ogólnie to, to jest taka sytuacja, którą, którą właśnie gdzieś tam mi zapadła w pamięci. Uważam, że nie mam konkurencji. Uważam, że to ja jestem konkurencją. Skromnie mówiąc. <laughs> Kocham swoją pracę. Cały czas stara-, staram się re-, realizować w pracy, realizować swoje marzenia, nie tylko dla siebie, też dla moich klientek, bo cieszę się, że to one wychodzą z tego salonu zadowolone, szczęśliwe. Już niedługo planuję otworzyć większy salon, zatrudnić więcej fryzjerów. To jest takim moim marzeniem, ale marzenia są po to, żeby je spełniać i tutaj na pewno zrobię wszystko, żeby te marzenie się spełniło. Jestem fryzjerem z wyboru. Czasami wydaje mi się, że w poprzednim życiu już też byłam fryzjerem. <laughs> Tak, e, zaczęło się, no, strzy-, strzy-, strzygłam pewnie tak jak każdy lalki Barbie, w, jak byłam mała i zawsze zastanawiałam się, czemu te włosy im tak śmiesznie stoją na boki. E, później e, poszłam z mamą do fryzjera, miałam gdzieś dziesięć lat. Mm, pani mi obcięła włosy typowo na krótko. <laughs> To już był taki jeden powód, gdzie, e, gdzie postanowiłam, że jednak ja to bym zrobiła sama lepiej. No i tak nieustannie jestem już trzynaście lat fryzjerem.
Ale nie tylko w Polsce.
A nie tylko w Polsce. Pracowałam też rok w Anglii u wspaniałej pani Basi. To była taka, to był taki polsko-angielski salon i wtedy miałam dwadzieścia lat. Można powiedzieć, że od niej bardzo, bardzo dużo wyniosłam, bardzo dużo się nauczyłam. Naprawdę mam miłe wspomnienia związane z tą pracą. Także tutaj, jeśli chodzi o moje przygody fryzjerskie, to <laughs> trochę tego było. Dlaczego Driza? Pamiętam, jak poznałam Drizę pierwszy raz, jak zobaczyłam te opakowania, bo ogólnie jestem wzrokowcem, no to zakochałam się trochę w tych opakowaniach, w tych pudełkach. Mówię, o kurczę, ciekawe co to jest, jeszcze wegańskie.
No i jak zaczęłam testować te produkty, bardzo, bardzo przypadły mi do gustu. Jeżeli chodzi o rozjaśniacz, po prostu bajka. Jeżeli chodzi o farby, mają bardzo dobry skład, gdzie zwracam na to uwagę codziennie w pracy, tak? Jeżeli na przykład sprzedaję klientkom kosmetyki do domu, to też jest ba- bardzo dla mnie ważny skład tych produktów, żeby nie myły tych włosów byle czym, bo byle co, to <laughs> mogą sobie kupić w drogerii, prawda? No i tutaj skład, składowość tych produktów mi się podoba, zapach bardzo mi się podoba, odpowiada, koloryzacja jest piękna. No i w ogóle naprawdę jestem zachwycona tą marką.
To by było na tyle. Kończymy na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj kanał Driza Polska, a pod filmikiem zostaw łapkę do góry. Do zobaczenia następnym razem.